Tak, ten powrót syna marnotrawnego i przygarnięcie go przez ojca ma ogromne znaczenie. My nawet nie do końca rozumiemy wszystkie realia. Pierścień przecież był przywróceniem synostwa. On jemu od nowa przysługiwał spadek w tym momencie, mimo że roztrwonił tą część, którą zabrał. Ale tam jest ogromna w tym treść. Ale dla mnie najważniejsze w tej scenie jest co innego, że ojciec bez słowa wyrzutu, zauważmy, nie powiedział, a nie mówiłem, jak mógłbyś mi to zrobić. Nie, bez słowa wyrzutu przygarnia syna. To jest postawa prawdziwego mężczyzny, bo on patrzy daleko na skutki. To, co było, bolało, trudno. On tam świnie pasł, nawet nie mógł jeść tego, co jadł świnie, to jest strasznie bolesne dla porządnego Żyda, prawda? Świnie zwierzę nieczyste. Nie, wszystko nieważne. Syn wrócił. Zobacz, w tym momencie ojciec uzyskał, czy odzyskał szansę na pełnię szczęścia, bo ma wszystkich w domu. Jeżeli rodzice doskonale to wiedzą, jeżeli jedno z dzieci pójdzie na manowce, rodzice do końca życia nie będą w pełni szczęśliwi. Mogą nawet mówić, że jego życie, niech robi co chce, ale tak nie myślą. W sercu jest rana. To, co pasterz też biegnie za jedną owcą, musi mieć komplet, musi mieć wszystkie. Tak my, rodzice, musimy mieć dzieci w domu. Ale przejdźmy do tego przytulenia. Dotyk. Dotyk w ogóle jest jednym z ważniejszych, jednym, moim zdaniem, z dwóch najważniejszych gestów, które budują więzi. Pierwszy to jest dotyk, a drugi to jest spojrzenie w oczy. Gdyby ojcowie codziennie dotykali swoich dzieci, w dobrym tego słowa znaczeniu, nie bili, <laughs> tylko dotykali czule, serdecznie i spoglądali im w oczy, nasze dzieci byłyby zdrowsze, odporniejsze psychicznie i mniej podatne na zagubienie w świecie. Zresztą potwierdzają to badania. Mam taką krótką propozycję. 5 sekund na każde dziecko. Mówię do katolickich ojców. Podejdź do dziecka, czy w łóżeczku małego, czy większego, które idzie spać. Narysuj mu znak krzyża kciukiem na czole. Spójrz życzliwie w oczy i wypowiedz słowa: niech Cię błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Mamy 3 w jednym. Dotyk, spojrzenie w oczy i błogosławieństwo ojcowskie. Wiele dzieci uchronilibyśmy w ten sposób przed zagubieniem z tych, które się pogubiły. Gdybyśmy codziennie ten prosty gest wykonywali. Oczywiście nie na tym należy zakończyć działalność ojcowską, ale nawet to byłoby już coś wielkiego. Jeszcze wróćmy na chwilę do dotyku w ogóle, bo powiedziałem o dzieciach, ale przecież są żony ważniejsze od dzieci. Przecież dzieci są na wychowanie, a żony są na całe życie. Więc warto zaznaczyć, że kobieta jest bardzo mocno podatna na dotyk. Podobno najmniej wrażliwa na dotyk kobieta na świecie jest bardziej wrażliwa od najbardziej wrażliwego mężczyzny na świecie. Jest taka przepaść, prawda? Więc Dotykajmy naszych żon. Czasem jak mam małżeństwo takie w kiepskiej kondycji, w poradni, mówię, a widzę, że jeszcze w stanie są jakiś gest względem się wykonać. Mówię, proszę pana, niech pan weźmie żonę w ramiona codziennie na 30 sekund, serdecznie tak potrzyma te 30 sekund. Ile pary może z nich zejść, ile napięć może się rozwiązać przez głupie 30 sekund zwykłego, serdecznego przytulenia. Tu jeszcze jest jedna rzecz trudna. Większość, ciągle większość mężów nigdy nie widziało ojca przytulającego mamę jako dzieci. Wobec tego ten gest wydaje mi się dziwny, sztuczny. I wobec tego wezwanie dla obu płci, dla męża, żeby mimo, że ten gest wydaje się sztuczny, jednak go wykonywał, bo jest ważny, a dla kobiet, żeby powstrzymała się przed komentarzem, że jest niedobrze wykonany, bo on się do tego dopiero przyucza. Ale jeżeli ileś razy to wykona, to w myśl Karola Wojtyły z trudnej książki Osoba i czyn, te czyny zewnętrzne się uwewnętrznią i on się stanie takim przytulającym, prawda? Takim wyrażającym serdeczność przez gest dotyku, przez przytulenie. Słowem, przytulajmy się jak najwięcej, przytulajmy się mężowie do żon, żony do mężów, przytulajmy nasze dzieci. Nie patrząc na to, że świat nas straszy złym dotykiem. Przytulajmy i cieszmy się tym, bo to na pewno pozytywnie wpływa na więź.